Cześć, witajcie w materiale z gry ARMS, najnowszej produkcji na Nintendo Switch, która zadebiutuje szesnastego czerwca. Ten filmik nagraliśmy podczas organizowanych niedawno krótkich testów sieciowych, które pozwoliły wszystkim posiadaczom konsoli sprawdzić grę w akcji. Pierwsze wrażenia są naprawdę świetne. ARMS jest piękne w swojej prostocie, chociaż nie mamy do dyspozycji różnych ciosów czy kombosów jak w tradycyjnych bijatykach, to sam fakt operowania w trójwymiarowej przestrzeni wydłużanymi ramionami nadaje tej grze głębi. Istotne jest więc pozycjonowanie, odpowiednie używanie skoków i uników, chwytów, a także, i to chyba najważniejsze, podkręcanie ciosów. Z tym związany jest też dobór różnych ramion, które determinują styl walki. Niektóre są lżejsze, więc łatwiej ostro je podkręcić, co czasem jest naprawdę ważne, a cięższe mogą z kolei odbijać się od podłoża i zadawać więcej obrażeń. Są nawet takie, które wyglądają jak głowy smoka i zamiast uderzać, strzelają laserem do przeciwnika. Różnorodność zwiększają też postacie. Wojownicy nie są tutaj równi, mamy do czynienia z różnymi cechami u każdego z nich. Jeden może wykonać więcej skoków, drugi unik w powietrzu, a jeszcze inny odbić cios oponenta. W pełnej wersji wszystkich elementów urozmaicających rozgrywkę będzie naprawdę dużo, co bardzo cieszy. Najlepsze są po prostu pojedynki jeden na jednego, ale poza tym jest także interesujący tryb, w którym trójka graczy rywalizuje na jednej arenie, a zwycięża ten, kto pokona pozostałych. Jest także chaotyczny tryb pojedynków dwóch na dwóch, w którym na dodatek jesteśmy związani z partnerem liną. Nie sprawia może zbyt wielkiej radości w grze sieciowej, ale z pewnością będzie niezłą zabawą, gdy zagramy ze znajomymi przy jednej konsoli, bo w pełnej wersji będzie także split screen. Są również minigry poza pojedynkami. Możemy pograć w wybuchową wersję siatkówki, choć sterowanie jest tu nieco dziwne, a także w pseudo-koszykówkę, gdzie musimy złapać wroga, by wrzucić go do kosza. W finalnej wersji znajdzie się także niszczenie celów na czas. Co ważne, lokacje są zróżnicowane i nie są to po prostu różne areny sportowe czy bokserskie ringi. Walczymy na przykład w laboratorium, gdzie możemy chować się za kapsułami, które można jednak rozbić. Plansze mają więc spory wpływ na to, jak przebiega rozgrywka. Bardzo pozytywnym zaskoczeniem jest sterowanie ruchowe, czyli domyślny sposób sterowania w ARMS. Jest niezwykle wygodne i intuicyjne. Stosowanie wymachów do przodu, by zadawać ciosy, jest jednak bardziej satysfakcjonujące niż tylko wciskanie przycisku. Na szczęście jakby co, jest tradycyjny sposób kontrolowania, który też jest wygodny i nie sprawia żadnych problemów. ARMS wciąga naprawdę mocno. Jest przyjemne, kolorowe, ale ma także syndrom jeszcze jednego pojedynku. Gdyby nie fakt, że Nintendo wyłączało serwery testowe po godzinie zabawy, spędzilibyśmy z grą o wiele więcej czasu. A tak czekamy na pełną wersję. Wygląda na to, że pierwszy debiut nowej marki na Switchu będzie naprawdę udany.